Dlaczego demonowi zależy na rozproszeniu? Tak to jest właśnie z demonami, że im zależy na wielości naszych myśli, na tym, żeby nas rozproszyć, żeby nas zwrócić do wielu rzeczy jednocześnie najlepiej. I nie chodzi o podzielność uwagi, tylko o to, żeby się zajmować wszystkim jakoś po trochu, ale tak naprawdę, żeby to nie było w żaden sposób spójne, a na pewno, żeby się nie koncentrowało na Panu Bogu, żeby z Pana Boga nie wyrastało i w nim nie znajdowało dopełnienia. Dlatego mnisi mówią takie hasło monotropos, jedna droga. Szukaj jednego końca sznurka, idź za jedną myślą, idź za jedną intuicją, powtarzaj jedno zdanie, żebyś nie dał się rozproszyć. Uważajmy na to, żeby nie ulec tej demonicznej pokusie do rozproszenia. Demon rozprasza, Bóg jednoczy.